Rafał, ciężkie spotkanie w Gdańsku. Przegraliście to spotkanie 23-28, choć nie można powiedzieć, że wam ambicji zabrakło.
No nie, no zabrakło nam na pewno skuteczności i bramkarz drużyny Wybrzeża nas troszkę, że tak powiem, poleczył i ciężko było z tego wyjść, gdy już dochodziliśmy do czystej pozycji, a mimo wszystko on stawał nam na drodze. I to myślę była ta różnica, odbił ponad 20 piłek, także wszystko to mówi samo za siebie.
Bardzo przygnębiające są takie dwie porażki, jak no, z mistrzem Polski można było wkalkulować, ale tą właśnie z Gdańskiem.
No, każda porażka jest bardzo przygnębiająca, bo tak naprawdę ma się 2 dni i trzeba się odbić, bo jest kolejny mecz. I mówię, i zrobimy wszystko, żeby w Legionowie pojechać, wyjść, postawić się bardzo mocno. Będzie ciężko, bo grają u siebie, wiadomo, swój teren, ale zrobimy wszystko, żeby przywieźć 3 punkty.
W tym tygodniu dowiedzieliśmy się, że odszedł z klubu Boris Żivković, dostał ofertę z Flensburga. No ciężko się dziwić, że Borys chciał z tej oferty skorzystać, ale to mocno osłabiło zespół.
No mocno, tym bardziej, że odpadł nam jeszcze Davidas, który zerwał ścięgna Achillesa. Tu można powiedzieć, no wypuściliśmy Borysa i została nas tak naprawdę garstka zawodników do grania. No ale nic, no nie ma co patrzeć. Trzeba zasuwać i tym, co mamy, starać się jak najbardziej jeszcze uratować ten sezon.
W twoim wypadku to chyba szczególnie oznacza, że będzie jeszcze ciężej, bo nie masz tak naprawdę nominalnego zastępcy.
No nie, no, będziemy pewnie się starać, nie wiem, może wpuścić praworęcznego, może któryś ze skrzydłowych wyjdzie na podmiankę, no jakoś to będziemy łatać.
W jaki sposób wy, sportowcy, resetujecie umysł, tak żeby za 3 dni być gotowym do kolejnego pojedynku i żeby wyjść z niego zwycięsko?
No mamy mecz, mówię, mamy dzień przerwy, żeby właśnie trochę tam odsapnąć, jakby, nie wiem, właśnie zresetować tą głowę, nie przychodząc tutaj, nie musieć kolejnego treningu robić. No i co, jutro ruszymy, poprawimy tylko co tam się da chwilę i w sobotę kolejne granie.
Jedziecie do Legionowa, do przeciwnika, który opuścił strefę spadkową, jest na przedostatnim miejscu. Co możesz nam powiedzieć o tym przeciwniku?
No na pewno u siebie będą grali bardzo mocno, bardzo mocno w obronie i temu się będziemy musieli przeciwstawić. No tak po pierwszym meczu jak z nimi graliśmy, bo innych meczy to nie obserwowałem jeszcze, pewnie jutro będziemy mieli analizę. Po meczu naszym tutaj z nimi, no to trzeba się nastawić na pewno na mocną walkę i to jest zespół, który na pewno nie odpuszcza i do końca będziemy musieli kontrolować tą grę.
Kelian, 3 spotkania w ciągu półtora tygodnia, jedno wygrane, dwa przegrane. O ile porażkę z Kielcami można było wkalkulować, o tyle te dwie porażki na pewno mimo wszystko bolą.
No bolą, raczej nastawialiśmy się na wygraną w Gdańsku, niestety no, nie wyszło.
Ale no co, no jedziemy dalej. Teraz już mamy w sobotę Legionowo i na tym się skupiamy.
Jak patrzysz na to spotkanie w Gdańsku, to czego wam zabrakło? Czy Gdańsk bardziej was zaskoczył czymś, czy czegoś wam zabrakło, żeby odnieść zwycięstwo?
Chyba bramkarz nas zaskoczył, <laughs> wydaje mi się. No nie wiem, no zdarzył się taki mecz, że co był rzut, no to <laughs> piłka nie mogła wpaść po prostu. No, tak jak Jarzyn wcześniej powiedział, ponad 20 piłek odbił w bramce, więc no jest to kolosalna liczba, bo jakiś rekord pewnie w Superlidze by był. Ale no zdarzył się taki mecz, musimy o tym zapomnieć, teraz skupić się na Legionowie, tak?
Gdańsk miał swoje mocne momenty, dwa momenty, w których odskoczyli, rzucili bodajże 5 bramek z rzędu, ale wy potrafiliście dogonić zespół, czyli to pokazywałoby, że byliście w stanie mimo wszystko nawiązać z nimi walkę.
No tak, no zdecydowanie potrafiliśmy, w sensie charakterem potrafiliśmy jakby gonić ten wynik i próbować wyciągnąć jeszcze ten mecz. No niestety, tak jak mówię, no w takich momentach, gdy rzucasz na bramkę praktycznie pustą i jakoś ta piłka nie wpada, no to jest to trochę czasami dołujące i mimo wszystko ciężko się gra taki mecz, ale w końcówce no zabrakło chwili, bo tam chyba były 3 bramki przewagi, nie wiem, dwie czyste sytuacje byśmy rzucili, by była jedna i blisko przełamania w końcówce, no mogłoby się skończyć kompletnie inaczej, no ale nie skończyło i odpadliśmy z pucharu.
Jaki wpływ na mental ma chociażby kontuzja Davidasa, czy też odejście Borysa do Flensburga?
Na mental, no Davidasa na pewno szkoda, tak, no tracimy rozgrywającego i Boris, no w sumie dla nas szkoda, ale tak w głębi serca pewnie trochę każdy mu się cieszy dla niego, bo to wielka szansa dla niego, tak, więc jakby jesteśmy dumni z niego, że mu się to udało, a dla nas, no co, musimy walczyć tym, co mamy, ile sił jeszcze mamy i ciągnąć, póki nam sił starczy.
Powiedz, jakie mocne strony ma wasz sobotni przeciwnik?
Mocne. Na pewno to, że grają u siebie, będzie ich największym atutem, plus to, że z tego co pamiętam, jak graliśmy tutaj, czy przed sezonem, że bardzo wysoko starają się grać w tej obronie i wybijać jakby rytm akcji w ataku. A tak, no to wydaje mi się, że młody zespół waleczny i tak naprawdę walczą, że tak powiem, o utrzymanie, więc nie będą kalkulować na pewno żadnej akcji, będą szli na 100%. Także musimy uważać i być równie skoncentrowani.
Jakie azoty musimy zobaczyć w sobotę, żebyście mogli z uśmiechem wrócić na twarzach, że jednak udało się przełamać tą złą passę?
Skuteczne przede wszystkim i grające do końca, tak jak zawsze. No, tego jakby wydaje mi się nie można odmówić, że staramy się grać do końca, nie zawsze z różnym skutkiem, ale na pewno musimy walczyć i być skoncentrowani.